Witam w Srebrnym Trzosie. Za nami lipiec, sierpień, yy, mamy już połowę września. Dla mnie ten lipiec, sierpień czas urlopów, yy, więc wydawałem na inne przyjemności, inne rzeczy. Konsumpcjonizm został <laughs> nakarmiony, no ale wiadomo, srebro jest srebro <laughs> i moja jedna z podstawowych zasad: kupuj systematycznie, musi zostać utrzymana, dlatego nawet na wakacjach gdzieś tam polowałem na jakieś okazje. No i dzisiaj przedstawiam Wam te kilka nowych uncji srebra, które wpadły mi do mojego zbioru. Na początek, na szybko, nic odkrywczego, nic nowego. Już posiadam tą monetę w swoich zasobach. Bounty. Uncjówka kiedyś bardzo znana, rozpoznawalna, teraz troszkę może mniej. Wizerunek <clears throat> z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo ładne, fajne te tło. Akurat na rynku wtórnym ktoś sprzedawał, więc zalicytowałem, no i wygrałem. Natomiast no co, ceny drogie, więc tu, tu była okazja, dlatego się skusiłem. Kolejne bonty w moim zbiorze. Kolejna moneta, która wpadła, właściwie kilka, to no, kawał srebra z historią. Świetna alternatywna dla, alternatywa dla zwykłego srebra bulionowego. Wszyscy już widzicie, pięćdziesiąt franków, znany wizerunek Herkulesa. No po środku Herkules, po bokach mamy wolność i równość. Ta wolność to z tą piką taką i, i, i czapką frygijską. Na dole mamy tutaj, nie wiem, czy będzie widać, o, taki monogram Dupré. To jest podpis projektanta wizerunku. No, próba dziewięćset, hmm, waga trzydzieści gram, więc bardzo zbliżona do teraz obecnych hmm, jednouncjówek. Bite od dziewięćset siedemdziesiątego czwartego do dziewięćset osiemdziesiątego, to nawet nie pamiętam teraz, a siedemdziesiąty szósty. No i taka w gorszym stanie, taka do mnie już przyjechała.
No ceny nawet tego srebra, tego już obiegowego lecą do góry. Ono jest o tyle fajne, że jest dość twarde w przeciwieństwie do zwykłych bulionówek, więc można sobie je fajnie w dłoni się nimi bawić. Ja lubię, no przy okazji jak są gdzieś tam gdzieś wyhacze, to kupuję. No i teraz udało mi się kolejne dwie wyhaczyć i lądują w moim zbiorze. Może przesuniemy o. Sobie tak. I kolejna wreszcie nowość, e, najnowsza odsłona Rectangular Dragon. Sztabko moneta Smok. E, od razu sobie wziąłem dwie uncje. E, jedna dla mnie do kolekcji. Bita od dwa tysiące osiemnastego roku. E, tutaj mamy wizerunek z dwa tysiące dwudziestego piątego, najnowszy. E, no widzicie, ten smok prawie wychodzi mm, z tego kwadratu, prostokątu e, sztabko monety. Mm, ja bardzo lubię tą serię, więc no, od samego początku ją zbieram, tam gdzieś jedną chyba do tyłu. Oczywiście mają ograniczony nakład. Teraz mamy projekt Lucasa Bauersa. Tu jest takie dodatkowe zabezpieczenie, nie wiem, czy też złapię. Zobaczcie tutaj, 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 tutaj. Sprawdźcie sobie na swoich, jeżeli macie takie, tam będą malutkie literki L B, oprócz tego słynnego P Spearmint. To są właśnie inicjały Lucasa Bauersa. No bardzo fajna, ceny to już teraz na cenach może nie będę gadał, jeszcze kupiłem przed tymi szczytami, natomiast w ogóle Rectangular Dragons no idzie do góry, więc seria warta, warta zbierania. Kolejne dwie uncje i yy, przez to mam całą serię, którą nie, będę nadal kontynuował <clears throat> i polecam wszystkim. I kolejna nowość, dla mnie przynajmniej, bo wiem, że już jest kolejna w serii, natomiast ja się troszkę spóźniłem. Standardowo kontynuuję serię, bo też jest to seria, którą zbieram od początku. Kolejna z Bestii Tudorów. Pantera Królowej tym razem. Ponownie dwie uncje.
No bardzo ja lubię tą serię, mi się podobają te przedstawienia heraldyczne, bo nawiązują no tak wręcz do średniowiecza, chociaż to jest, to są Tudorzy. Waga sześćdziesiąt dwa gramy. Kolejny wizerunek inspirowany tymi rzeźbami przy Montbridge z rezydencji w Houghton Palace. Royal Mint wydaje ją przez pięć lat i będzie razem dziesięć monet. Być może na końcu jakiś kompliter jak w Bestiach Królowej. No mam na razie wszystkie, oprócz najnowszej, bo wiemy, że już Hard też kolejna z bestii wyszła. Dwie uncje, fajna waga, to cały czas po, mówię o tym, że waga dwuuncjówek jest taka przyjemna w dłoni, warta, warta posiadania. No i to by było tyle ze sreberka, które mi no, jako nowość wpadła, wpadło do zbioru. Czyli mamy dwa, cztery, pięć, no powiedzmy sześć, siedem uncji, niecałe, bo tutaj niepełne, niepełne srebro, znaczy nie, dziewię-, nie trzydziewiątkowe. No ale jakiś tam standard mój zachowany, więc stosik rośnie. Może coś tam sprzedam obecnie na, na tych bardzo dużych szczytach. Chyba nagram o tym film, bo warto, skąd się biorą teraz takie no, duże ceny, a ceny zaiwaniają co kilka dni. Mamy jakieś A T H zarówno na srebrze, jak i na złocie. Ze srebrnych nowości to tyle, ale jeszcze w zanadrzu jedna, jedna nowość. No i tak jak mówiłem, to co mi też wpadło do zbioru, kto śledzi kanał, ten wie, że zbieram. Kolejny goldback, tym razem z, ze stanu Floryda. E, takiego jeszcze nie posiadałem. E, złoty banknot, jedna tysięczna uncji trojańskiej. Gdyby to zbierać czysto inwestycyjnie, no to już się przekonałem, że no nie, przeliczyłem i, i, i to no marże olbrzymie wtedy wy-, wychodzą. Natomiast no fajny u nas w Polsce jako kolekcjonerski taki banknocik. W Stanach jest to też trochę traktowane jako takie wyjście z systemu, z gridu, jak to się mówi, dla ludzi, którzy chcą wyjść z płatności dolarowych na znowu wrócić do złota, więc tymi goldbackami można tam płacić w odpowiednich miejscach. Florydy jeszcze nie miałem. Tutaj jakby atrybuty na każdym nawiązujące do stanu. Mamy kobietę grającą na gitarze, flamingi, fort, statki, wszystkie takie elementy, które są znane na Florydzie, rozpoznawalne od razu.
Tych goldbacków już trochę mam, co mi tam wpadało, to chyba jedne z pierwszych są Dakota, Nevada, wszystko jednotysięczne, New Hampshire, Utah i Wyoming. I to chyba na razie wszystko. Oj, coś tutaj mi się zdublowało. Wszystko, co mam. Fajnie, bo mówię, każdy jest indywidualny ten wizerunek. Te mam chyba już zdublowane, troszkę tego więcej. Ładnie się to prezentuje. Eee, lubię. Jednak złoto. No może <clears throat> nominał tego złota bardzo mały, ale o dziwo też można zarobić, bo e, nie chcę wam nic mówić, ale pierwsze, które gdzieś tam dostawałem w prezentach, w prezencie, to były po osiemnaście złotych, bo potem dokupywałem. Teraz chyba taniej niż dwadzieścia pięć trzydzieści złotych to takiego goldbacka nie kupicie. No więc fajne, fajne urozmaicenie. No i można powiedzieć złoto, nowe złoto w zbiorze. W dzisiejszym filmie to wszystko. Zachęcam do oglądania wcześniejszych filmów, lajkowania standardowo, komentarzy. Powiedzcie, co tam do Was padło. Kupujecie na tych górkach, yy, czy też czekacie na jakiś trend boczny, bo to, że srebro i złoto będzie szło tylko do góry, to nikomu już chyba nie trzeba tłumaczyć. Yy, mamy taki mega fajny cykl. Yy, no, opowiem o tym w kolejnym może filmie. A teraz zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia. Cześć, do kolejnego filmu. Na razie, pa.